Pomyślałem sobie, że po raz pierwszy na tych igrzyskach w przypadku naszej reprezentacji coś, co mogło się nie udać, udało się. To my kogoś dopędziliśmy, to my w końcówce zrobiliśmy coś decydującego i wreszcie jest to złoto. Powiedzcie, czy wierzyliście, że tak to się skończy, czy po doświadczeniu, bo ja drżałem, ja byłem absolutnie pewny, no niestety srebro już po tych doświadczeniach tego pierwszego tygodnia w Rio.
Ja byłam pewna już od kilku tygodni. Jedyne, czego się obawiałam, to była kwestia warunków. Może to teraz brzmi tak, że była pewna tyle czasu, ale naprawdę ja zrobiłam sobie głęboką analizę też od takiej strony, bo teraz jestem trenerem i byłam ciekawa, czy kilka osad w ogóle sobie przeanalizowałam w tym sezonie, żeby zobaczyć, czy moje oko, podejście właśnie trenerskie jest słuszne. A w przypadku tej osady było mi też troszeczkę łatwiej, no bo znam i trenera, i zawodniczki bardzo dobrze i tutaj akurat jeszcze te warunki jakby, ja też wiedziałam, że one te Brytyjki dorwą bez problemu i przejdą, mimo że chociażby w studiu telewizyjnym wszyscy na mnie patrzyli i co, wygrają czy nie? Tak, wygrają, a wszyscy, ale jak, skąd ty to wiesz? Ja mówię, no wiem, dlatego że znam charakter tych dziewczyn i znam charakter też Brytyjek bardzo dobrze. I też styl, jaki prezentowały Brytyjki, był troszkę cięższy i na ostatnich tych metrach finiszowych trzeba być stylowo wiosłować tak lekko, jak nasze te dziewczyny wiosłują i one to po prostu pokazały po raz kolejny, nie pierwszy raz i przywiozły w moim mniemaniu oczekiwany złoty medal.
Wierzyłeś, że będzie złoto, czy też umierałeś jak wszyscy my laicy?
Ja umierałem tak jak wszyscy w kraju, ja się nie znam na tej dyscyplinie, ale kibicowałem strasznie mocno, trzymałem kciuki i faktycznie na tych ostatnich metrach gdzieś tam mi zaparło dech w piersiach i mocno trzymałem kciuki, żeby dziewczyny dopłynęły. No i Julka tutaj...
I potem dostałem SMS-a, ale czad od Krzysia.
Tak, <laughs> wysłaliśmy do siebie SMS-y i mówię, Jezus Maria, jest fajnie, że jest złoty medal i naprawdę dziewczyny spisały się na złoty medal.
<laughs>